Witam. Ostatnio wpadła mi w ręce książka pod tytułem Matka siedzi z tyłu – opowieści z D wzięte, której autorką jest Joanna Mokosa-Rykalska. Z krótkiego opisu na okładce dowiadujemy się, że pani Joanna jest producentką i kierowniczką produkcji, byłą dziennikarką radiową i autorką popularnego bloga Matka siedzi z tyłu. To właśnie on stał się inspiracją do napisania tego zbioru opowieści. Są to krótkie rozdziały, niepowiązane ze sobą, każdy o czym innym, więc można je czytać pojedynczo w wolnym czasie. Autorka w ciekawy sposób, z wdziękiem i polotem opisuje życie codzienne matki, żony, przyjaciółki, córki. Czujnym okiem skanuje każdą sferę życia, odnosi się do obecnych wydarzeń, ale niekiedy sięga też do wspomnień ze swojego dzieciństwa, kiedy to ludzie mieli inne podejście do życia. Nie byli tak zabiegani, nie było dostępu do internetu, nikt nie oceniał siebie przez pryzmat ilości lajków, a dzieci biegały po podwórku, nie siedziały w domu przy komputerach, nie były wpatrzone w swoje telefony. Książkę polecam przede wszystkim kobietom, a szczególnie matkom. Każda znajdzie tutaj coś, co przypomni jej o własnych wzlotach i upadkach. Nie wszystko jest przecież idealne, piękne i poukładane. My również. To pozycja dla tych, którzy mają dystans do siebie i świata, którzy chcą czasami sobie odpuścić. Naprawdę świetna lektura. Serdecznie polecam. Dziękuję.